Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Smalczyk, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie sekretny update Epic Games, który usunął bronię bez tłumików i wprowadził Skara z tłumikiem, snajperkę z tłumikiem. Według mnie będzie to jeden z gorszych update'ów w Fortnite, aczkolwiek sobie to przetestujemy i po prostu sprawdzimy. Jeśli wam się spodobał ten materiał, to koniecznie docencie go łapką w górę na sam start, ja to naprawdę mega doceniam. Strzelcie subika na tym kanale, wpiszcie kodzik smalczyk, mi to oczywiście pomaga się rozwijać i zapraszam was już do oglądania. Pyk. A więc dobra, ja już znalazłem pierwsze bronie z tłumikiem, mamy Skara oraz PMA z tłumikiem. Powiem wam tak, według mnie jest to mega dziwne, że oni pousuwali wcześniejsze bronie, po prostu zwykły pistolet, tak jak już wam mówiłem na wstępie, zwykłego Skara oraz zwykłą snajperkę z gierki, no ale co poradzimy na to, te bronie z tłumikiem są według mnie trochę gorsze, aczkolwiek gdzieś tu jest ziomek, pokonajmy go tylko, gdzie on jest. Okej, mamy tutaj ziomka za tą ścianą, pyk, pyk, wskoczył do boksika, pyk, wskoczyliśmy, dostaję laser z P90 i dobra, mamy chyba wszystkie bronie z tłumikiem, które zostały wprowadzone poza pistoletem, ponieważ jeszcze jest pistolet z tłumikiem, jak pewnie dobrze wiecie, więc musimy znaleźć jeszcze pistolet z tłumikiem. Okej, mamy go tutaj i to są chyba wszyściutkie bronie z tłumikiem, które już zostały wprowadzone, z tego co mi się zdaje. Możecie dać znać w komentarzach, aczkolwiek ja wam powiem tak, jeśli chcecie mieć... Nie no, ja wam chciałem coś powiedzieć, a mnie porywa UFO. Powiem wam tak, jeśli chcecie mieć bronię poprzednie, typu na przykład jak mieliście snajperkę zwykłą i tak dalej, to wystarczy, że polecicie na jakiegoś NPC-ta, który jest odpowiedzialny właśnie za daną, że tak to nazwę. Wystarczy, że polecicie na NPC-ta, który jest odpowiedzialny, że tak to nazwę, za daną po prostu broń, ponieważ zostały NPC-ty na mapie i one dalej posiadają te bronie zwykłe, które były wcześniej, co jest według mnie mega dziwne. Aczkolwiek tu jest ziomek, on nas strzela jakimś krzakiem, on jest wykrętem. Nie lecimy, ja pierdzielę, lecimy. Dobra, laser, pada, let's go. Boksik, leczymy się. My sobie chociażby polecimy po zwykłą snajperkę, którą można kupić u NPC-ta, który znajduje się oto w tym miejscu, więc ja sobie walę szybko apteczkę i lecimy po zwykłą snajperkę. Dobra, jest jeszcze ziomek przed nami, go spróbujemy sobie jakoś zlaserować. Już się chyba kończą macy, więc wejdźmy sobie na HGK. Edit ściany, dobra, o kurde, misujemy totalny Artur Eiba mamy. Dobra, szybka apteczka na dachu, czy my zdążymy to walnąć? Dobra, walnęliśmy aptekę. Tu mamy ziomeczka, sobie go pospamujemy, dobra, crack shield, dobra, pyk i dobra, pokonany chłop został. W ogóle jest straszny wysyp tych broni z tłumikiem, ja tego nie rozumiem, zobaczcie, każdy ma praktycznie jakąś broń z tłumikiem. Wcześniej mi się zdaje, że ich aż tak dużo nie było. I na pewno wcześniej to UFO mi nie latało nad głową, widzowie. Ale że ja sobie lecę, a chłop mnie goni UFO jak jakiś totalny szef. Co ty robisz, ziomek? Co to jest za walka w ogóle? Ja pierdzielę. Dobra, mojego UFO umiera i padamy?
Dlaczego to tak działa? To nie ma sensu, widzowie. Jakiś ziomek ma nasze luty. Dlaczego my się z tym ziomem <laughs> fightowaliśmy w niebo UFO? Ja nie wiem, lecimy kolejną gierkę zagrać, tylko tym razem wygrajmy tymi broniami z tłumikiem, bo teraz to nawet nie miałem jak się wam wykazać, widzowie. A więc dobra, mamy bota, zobaczcie sami, podbiegam i mamy zwykłego skara do kupienia. Jak widzicie, jak go kupię, to normalnie mogę sobie zestrzelić wszystko, ten skar działa tak jak powinien, aczkolwiek wiadomo, ja nie mogę z niego korzystać, więc go wywalam. Teraz ja kończę gadanie i robię bomba na banie, kończymy balet, tylko gdzie jest ten ziomo? Pod tymi schodami, dobra, crack shield. 32 white, aby go UFO porwało. O kurde, do bota strzeliłem, to nie był dobry plan. Od kiedy jest ten bot? Wytyfy jakby. Ziomek jest tu za tymi schodami, jakby go tu zrobić? Patrzcie to. Pyk i ograny na mózg, gościu, zostałeś. Oczywiście szybki taniec zwycięzca, Buga World Cup Winner i lecimy dalej na jakiś podjaździk. A to co to jest za dziwak, to ja nie mam pytań. Dobra, jest przed nami jakiś UFO chłop. Dobra, o Jezu święty, nie mam maców. Aim duel, po prostu do aima, po prostu do aima. Lepszego mam aima. Dobrze, my mamy lepszego aima. Ja już jestem tak mocno aimowo, że dawaj kolejny. Ten co wariat zarywa auto, ja nie wiem, ja się chowam, idę tu otworzyć skrzynkę. Małe potki mogę wukejować. Małe potki, może tu będą małe potki. Let's go, mamy małe potki chłopa przed nami. Pyk, szybko jeden minisek. Czy on będzie sięgał po te miniski przed nami? Chyba nie, więc sobie go po prostu podjedźmy. Jednak je podniósł. To twój koniec. Pyk. Dlaczego mi nie wyskoczyło? Halo? Nie ma maców, aby z tobą się aż tak bić. Dobra, crack shield. Pyk, skok do boksa. Dobra, laser i chłop dostaje na dziurę. By the way, nie wiem jak to na przykład działa, że mamy i zwykłego PMA i PM z tłumikiem, a na przykład skary usunęli. Dlaczego tak jest? Nie mam pytań, naprawdę. Wszystko fajnie, mamy aż 3 fragi, aczkolwiek nie mamy jeszcze wszystkich broni z tłumikiem, a ja najchętniej bym miał wszystkie bronie wygrywając tą grę z tłumikiem w eku naszym. Czyli do szczęścia potrzebujemy jeszcze snajperki oraz pistoleciku. Snajperkę mamy, teraz znaleźć tylko pistolet. Nic więcej mówić nie muszę, mamy i pistolet. Dobra. Stricte I'm fighting, dobra, chłopiec crack. Ja pierdzielę, dobra, chłopiec dead. Ja nie wiem, że ja wyszedłem na takiego aim fighta, to aż sam jestem w szoku, ale aby ten ziomeczek miał mat. Dobra, niszczymy sobie tutaj ciężarówkę, może będzie big? Okej, leżał big na ziemi, let's go. Wypijmy sobie szybko biga i możemy kogoś wukejować, bo mamy full HP i full kewika. Dobra, jest ziomek na plecach, pyk, snajperka, nie trafiliśmy. Ziomek się zabudował w tym domku przed nami. Czy on jest w tym boksie? Jest w tym boksie, spróbujmy mu stimingować snajperkę, jak się zedytuje. Okej, on ma predit na okno, let's go. Bracie, ja pierdzielę, wyjdźmy jego oknem. A on dalej buduje na predicie, to mnie tylko dziwi w tym wszystkim. Dobra, czy on tu się zedytuje? Nie zedytuje się. Ja pierdzielę, że chłop takie coś gra. Mamy go w boksie, full boksik.
Pyk, crack jest, okej. 20 white. Dobra, po prostu zwykły laserek pokonujemy Raula, let's go. Dobra, ja sfarmiłem sobie trochę maców, jest jakaś bandit fura za nami, więc dosiądźmy się po prostu do tej fury albo mu ją zestrzelmy. Chyba zestrzelenie będzie najlepszą opcją w tym wypadku, z tego co widzę. Dobra, fura ma minus 50 ziomeczek. Pyk, szybka snajperka. O kurde, nie trafiliśmy go. Umarł. Jacob się spalił jak szef, let's go. O to chodziło. Dobra, widzę tu ziomeczka, on raczej piknie na nas tutaj. Okej, jest za ścianą tą kamienną. Spróbuję znaleźć jakiś fajny kąt na niego. Pyk. Jedne schody. Nie, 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 krowa. Okej. Ja pierdzielę, gdybym nie wziął tej krowy, to byśmy padli, widzowie. Chłop tam przejął HG, nie da się patrzeć. On chyba nie pamięta tego jakby, że to są moje boksy, tak mi się zdaje. Bo gra dosyć głupio, z tego co widzę. O kurde, ale ma spaza, więc czy gra głupio, czy też nie, to ja się nie mogę mu tak zalinować, a jednak to zrobiłem. Anna Lewandowska, widzowie, została pokonana w Fortnite. Ja to sobie w CV wpiszę, że to jest Polak, to oczywiście musimy zatańczyć. Wypijmy sobie biga, ale Anię Lewandowską pokonać w Fortnite to jest już naprawdę zaszczyt. Ale wbijmy się na blisko, ponieważ oni raczej mają low HP, tak mi się zdaje, bo cały czas się biją. Dobra, dostał dach, crack shield. To ma mój dach, wszystko jest moje, ostatni hit, dobra, dostaję. I mamy 1 na 1 z ziomem, let's go. Mamy wszystkiego cap praktycznie, czy mamy big potki? Nie mamy big potki, mamy złotego skara, okej. No dobra, w tym momencie ja chcę jakiegoś trickshota. Dajcie mi dwie snajperki. Ziomka gdzieś tutaj byście nam mogli też dać. Ale go nigdzie nie widzę. Spróbujemy mu trafić do scope'a, aczkolwiek najpierw weźmy sobie biga z lootu Anny Lewandowskiej i zobaczymy, czy do scope tam odda, czy też nie odda. Dobra, podmieniony został, okej. Jeszcze, ja pierdzielę, ale nam wybombił. Jeden no-scope nie trafiony, drugi też nie trafiony, okej. Nie no, tu nie ma opcji na no-scope'a, mi się zdaje, z tym ziomem. Nie ma pajacerki, widzowie. I co, krupka bubucie, gościu zaraz i to duje. O kurde, on wypił jakąś potkę z tego co widzę. I on nas trafia cały czas, kurde bele, dobra. Dostaję po 30 hity, dobra. Mamy high po raz kolejny nad nim, okej. Przejdźmy sobie do strefy na górkę. O kurde, że on mu mi takiego edit kursa chce zrobić. Mamy high nad nim, ale nie na długo, chłop, co mi dachy stawia, ja pierdzielę. To jest jakiś napocuch, widzowie, przecież. Ja dead. Mamy snajperkę przeładowaną na piątce. Więc trafmy go chociaż trochę i trafmy mu snajperkę, a chłop nas zabija w top 2, nie umie się bawić. Takiego ziomka na podsłucha spotkaliśmy na casualu, widzowie. Zobaczcie, co on robi. Po co ty grasz casuale i na arenę z podsłuchu? Ale dobra, pominijmy ten temat. Ja wam serdecznie, widzowie, dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co sądzicie o tym update'cie. Według mnie to jest mega słabe, że wycofali zwykłe skary z gry. Nie ma to jakby sensu, ponieważ to była taka trochę nostalgia. Dajcie znać, co uważacie o tym, tak jak już mówiłem, co uważacie o tym filmie również i trzymajcie się do następnych. Na razie, yo, yo, pyk.